Siemanko, dzisiaj jest kolejny odcinek na moim kanale. I dzisiaj jest odcinek yy, z opcji oczywiste. Niestety oczywiste, oczywiście nagrywam to od razu po tamtym. Yy, oczywiście oczywistego nie, yy, zbytnio nie widzieliście moich planów, jakie podjąłem. Ani przygotowań, ale przygotowań też na subtelny nie nagrywałem, ani żadnej ekipy nie widzieliście, jaką wziąłem. Ale no, sorki. No, no niestety tak wyszło. Ale subtelny dla was zrobiłem. Się cieszcie. Oczywiście oczywiste jest lepsze, ale no, przepraszam. Ja no, wziąłem Talianę do helikoptera, Karima do pociągu, Kuchtę chyba z Franklinem, albo z, nie wiem w sumie, ale chyba Kuchtę i Pakiego. I to był zły wybór, ale no, bo obydwoje mają dwanaście procent, no to tak chciałem sobie tak się pobawić trochę. Bo tu mi nie chodzi o pieniądze, chodzi mi o zabawę. Na odcinkach. Oczywiście nagrywam dlatego, że ogólnie subtelne było w planach, ale no, że ja wolę oczywiste, no to nie mogę przecież, kurde, tylko subtelnego, nie? Było złe. Illuminati. Eee, tam jest, na obrazie. I mały Franklin. Jak on wyglądał, miał afro. Znaczy to był czarny od tego. Czarnuchy mają. Dobra, no i ogólnie właśnie robimy oczywiste. Gdzie jesteśmy? Franklinem w domu. Co za samochody? Co ja wtuningowałem je? Czemu nie jest łysy z Brazzers w ogóle? Tutaj też chyba nagram. Tutaj też chyba taksówkę wezmę, no to nie ma sensu. Jak on wygląda? I Szczecina? I tatuaże. Ja nie wiem, czemu ja go tak robiłem, ale no dobra, niech będzie. trzysta, trzysta, sześćset siedemdziesiąt jeden. Kurde, to jest fajne. Ważne, żeby tych, tych śmietników nie rzucać. Bo to ciężkie jest chyba, żeby skoczyć bez śmietników, nie? No, śmietniki są ważne, żeby na nie wskoczyć i wtedy tam... Gdzie ty podjeżdżasz, debilu? Tu miałeś pod sam dom. Dobra. Nie wiem, czemu ja jestem tak ubrany, ale no dobra. Chyba byle jak ubierałem go. No to jest taki trochę początkowy strój, bo początkowy to jest ta niebieska koszula, ale często też jest ten używany. Taki trochę początkowy. W zabójstwie Trevora chyba było to, ale tego na pecetach, nie na konsolach. Ale dobra. Gdzie ty mnie wozisz? Tamtego Trevora inaczej wozili. Bezdomne. A ja to kupiłem. Jo, ja to kupiłem Downtown Caps, jo, i dlatego miałem darmowe. Weźmy je. No nie!
La di da.
Weźmy je wyzywajmy. Dobra, cicho, to nie ja. Chciałem taksówki. Przez przypadek ją wezwałem. A ty co? Ja wiem, że jesteś z mojego gangu, ale nie nagrywaj mnie, kurde. A wy co się lampicie? Nie ma.
What's cracking, Mister C?
Dobra. Tak będzie chyba lepiej. Kamera.
Hey, so we really finna get this shit cracking, right?
Yeah, yeah.
O Jezu, sorry.
Cops will get dressed and maybe you will.
Jak, jaki oni są ubrani?
Ready for action, huh?
Let's go. All right, I'm gonna meet my guy at the bank. Gold ain't ours yet, but we are this close. Get the crew. Let's go, let's go.
Get the crew. Nie wiem, czemu ten samochód. A oni mają swoje, ale no. Taliana, nie? Tu jedzie. Ja, Taliana.
We need Lester in the air, running comms and managing the link up with the train. Some rent-a-hood ain't gonna be able to handle logistics, T.
Paki czy kuchta? Kuchta.
You ready to do something profoundly stupid?
I work for Trevor. I'm used to it.
Ja tylko Trevorze gadasz, kuchta.
All right, man. I'm going through the vault wall.
A tu kto będzie wtedy? Bo ja stąd chyba i tak wysiąść nie mogę. A może... A może Welsh? Welsh i kuchta. No bo tam jest ważne, żeby z Michaelem był dobry strzelec, bo on będzie później z nami uciekał. A Welsh sobie stąd pójdzie. Sorry, albo głośno. Pominąłem to.
We're in the vault.
Sorki, ale było głośno dosyć. Subtelny też pominąłem, ale dobra.
Hey, cops will be here soon. We gotta blow these cages fast.
To jest Welsh, dobra. Welsh i kuchta. No to git. Hmm, tutaj są granaty i w ogóle te, nie? Czemu ty masz granatnik, chłopie? Skąd ty go masz? Nigdy Franklinem nie kupować granatnika. To nie ma sensu. Kupować granatnikiem... Franklinem granatnika, nie? Granatnikiem Franklina. To nigdy nie ma sensu. Yy, jakie masz bronie?
Nie no, weźmy zaawansowany chyba. W ogóle to jest dziwne, że w subtelnym nie dostajemy zaawansowanego.
Over here for pickup. I handle the heat.
Pomimo, że ta ochrona strzela z zaawansowanego. Oni też to mieli. Tam jeden z nich, ten, który tam sprawdza ich, jak dojeżdżają furgonetką. I nie mieli zaawansowanego, to jest dziwne. A tutaj jest.
Coming from the tunnel on the other side!
Dobra, kuchta, nie sraj. Nagle to się uruchamia i go przecina.
I got the other side.
W sumie nie wiem, czy człowieka by mogło przeciąć. O ho ho. Mhm, mhm, mhm. O nie, no. Dobra, ale teraz bynajmniej nie pominę.
Hey, here we go.
Pięknie.
We're inside the vault.
Czemu on sam skręca? Dobra, zresztą nieważne.
This ain't gonna be long. Let's blow these cages while we can.
Ha!
Cages.
Wyczaiłem i jak zrobić dwie naraz.
Coming down the tunnel behind me!
I hold them off. Get the metal where we need it for pickup.
Nie, że Franklin nie ma żadnej umiejętności do strzelania. To jest dziwne, bo to jest czarnuch, a to jest czarnuchy gangsterzy. I to nie było rasistowskie.
Hey, move the metal, man.
On the other side! More cops!
Nie sraj.
Other side, I'm on it. Get the trolleys where we need them.
Let's regroup!
These dudes ain't getting near me.
First half is where we need it! I don't care how far underground you gotta go to get it. I ain't leaving the Union Depository without some gold.
Hey, T, the metal's ready to go. Where the choppers at?
Helicopter inbound. See you in a second.
Jeden. No i nie macie. Ojej, co jakby to wpaść? Skoczyłem. Ha! Dobra. A to jest w ogóle ten tunel taki chyba, nie? Ten, w którym uciekaliśmy... Apteczka. Ten, w którym uciekaliśmy u jubilera. I którym... A dobra. W którym dzisiaj będziemy uciekać. W sensie ja wybiorę taką opcję. Zaraz ją zobaczycie potem.
This one keep next. Oh, shit.
Over there, dog, look out. Go! They're through the vault door. Look, in the bank.
O, ma zaawansowany też. On chyba granatem rzuci. Rzucasz? Nie, nie rzucasz.
Don't worry about us. Just get the bricks out.
Weźcie go obserwujcie.
Choppers doing?
Widzowie. Nie, nie rzuca. Yy, tutaj się przyda strzelba. Ja mam tu tłumik. No to szturmową.
No, man, get the bricks out of here.
Nie powiększyłem magazynku. Dobra. Lecimy poza miasto, poza miasto. Ze złotem, złoto, złoto piękne.
All right, we're coming out the back door. All right, man, look, downtown's locked up tight. We should get out of here together, dog. Meet at the footbridge on Arcadia. It's too hot that way. You can meet 'em, but I'll take my chances on my own. Really? Good luck, dog. I'm running.
No dobra. Ale generalnie to dobra. Musimy nagrać, po tym odcinku nagram zakończenia. Ach, no
Push through. F's at the bridge across Alta Street.
Czy to zostałeś heada? Nie. Ucieknij z kuchta? A, dobra. Bo tam był e, Welsh. Dobra, nieważne.
My pockets are empty, officer.
Sorry, no to pomyliłem sobie te.
The governor Yeah.
Bo często ludzie biorą kuchtę. I ja też w sumie biorę, ale no bo zawsze myślę, że Franklin jest tego, ale się okazało, że on tylko chwilę tamten strzelec pierwszy jest z nami. Także no.
Whoa, whoa, chopper! Hey, they didn't give us the gold!
Ale minigun piękny, pomarańczowy. Fajny minigun. Dobra, nie niszczymy go.
Beam up the mothership!
Bo on długo będzie się niszczył.
Damn,
E, weźmy to.
made it. Woo! After doing the walk in the Union Depository, man. It was a whole lot less successful than your lick, but we needed to divide attention.
Platynowy kolor.
Woo, cop!
Kolor.
You really want to die for these
No czemu granatnik tutaj jest?
assholes?
Wszędzie są granatniki. Nie, czemu ja nie, nawet nie wiem, czemu ja je nakupywałem. E, szybko. Szybko, szybko, zanim on, on nie spieprzy. Dobra, siema. Było miło.
Hey, we gotta drop these dudes if we get the drop.
O cholera. Ty cwaniaczku. I w dupsko. Do żonek uciekać.
On the floor. Don't get in our way.
Michael później powie chyba do żonek. Chyba że tym razem nie powie.
Oh, this is a game to me. Let's do this.
We will go through you.
Wiecie co? Idziemy po apteczkę.
Hey, we coming through. Don't be a hero. Too many cops on the ground. Stay up here on the footpath.
Mm, znowu. Znowu przybył. Czemu ja tu w ogóle nie mam rakietnicy?
Another chopper on the left.
I'm picking up talk on the Merryweather Channel. They know we hit the U D, and they're planning some vigilantism.
The public law enforcement's doing just fine trying to kill us.
O co chodzi z tymi klipami?
So tell them we're
Cały czas mi to wyskakuje i na to nie kontroluję tego.
You really want to do this? Don't be dumb.
E, wiecie co?
Part of the system.
Rzućmy tam granatnik. Grenade launcher! Ej, oni kumają?
Up these stairs.
Oni kumają, że granatnik? Dobra. Ciśniemy. No i minigun. Pora na ciebie. A ty, Franklin, masz miniguna? E, poczekajcie, zniszczmy tą helkę. Ty, Franklin... Franklin, uważaj!
Regroup, let's go.
Uważaj!
Go home to your wives.
Gdzie on? Gdzie to ląduje? Uwaga! <gasps> Mu na mordę pole... Aha, on ma tak mało. Mu na mordę normalnie poleciało.
I got the front out. You cover the side.
On ma za mało amunicji, to nie starczy.
Get out here.
Ja nie wiem, czemu właśnie są takie bugi, że raz oni mogą tyle, raz mogą tysiąc, raz osiem tysięcy, ja nie wiem, o co chodzi. Dobra.
We're getting out one way or another. Let's get to the other side of the field.
Ciśniemy, ciśniemy.
Oh!
Czy ja te dziury tutaj zrobiłem? Dobra.
Cover!
Me Merryweather Chopper.
Out of here!
Czemu tylko jeden przybył tu? Eee, czy ja te dziury zrobiłem? Chyba ja, bo od minigana. Dobra, Franklin, pora na ciebie, ponieważ ty kierujesz bronią najlepiej, znaczy tym samochodem lepiej. Ty jesteś lepszym kierowcą. Zawsze tak róbcie, e, że e, gdzieś tak jak się zbliżacie gdzieś tutaj do tego momentu, to bierzcie Franklina, bo żeby on kierował.
Let's go! We got heat!
Przecież nie wiadomo, czy wyjedziecie do, tele, do tunelu, tak jak ja, bo ja tak robię.
Coming through! Trevor's gonna be motherfucker if we go down.
Najczęściej. Bo nie zawsze, ale najczęściej. To jest trochę pójdzie na łatwiznę, ale my musimy pięć gwiazdek zgubić.
Man, we all are.
Down the ramp! Let's hit the street! Advance on them!
Muszę wysłać w ogóle odcinek, ten, te odcinki, te takie z ostatnich misji muszę wysłać koledze, żeby sobie pooglądał. Bo no, bo on nie przeszedł G T A i żeby sobie wiedział, ale że u Oskara można, no to wie. Lepiej takie niż u jakichś tam youtuberów, bo Oskar się stara. W ogóle nie wiem, czy nagrać sobie misję Pan Phillips, ale nie, to chyba średnio by była średnia opcja.
You gotta get in with me.
Nie, może kiedyś. Kurde, ludzie. O nie, nie trafiłem. E, nie, nie tak blisko auta. Weźcie go tu załatwcie. Pomóżcie Franklinowi. Ciekawe, czy my możemy pęknąć oponę. <gasps> Pękłem sobie oponę. Ale dobra. Przeżyjemy.
Don't get in our way!
Ty masz tą lunetę, nie?
Lay it down!
No. No to dobrze, bo luneta fajna jest na pierwszej osobie. Mamy takie gówno, ponieważ yy, i tak idziemy do... No nie, ale skoro sobie to pękłem. Bo wziąłem byle co. Bo jedziemy do takiego tunelu, w którym nas w ogóle nie mogą dotknąć praktycznie.
Go, go, go! Never gotten that bad. Let's go!
Ja... Jezu, on tylko o Trevorze gada, jak mnie kuchta wkurza tym, nie? Bo, bo kurde, bo Trevor to jedyny jego taki znajomy, no to kurde. Ciekawe, czy on coś kiedykolwiek Trevor mu wspominał o Michaelu, nie? Bo Wade'owi, Ronowi to ja, ale no. No i na chuj to tak robisz, chłopie. Nie widzisz, że gangsterzy jadą? Okej, no to nas nie widzieli, bo są głupi. No i wjeżdżamy do tego tunelu, no i już nam nic, nikt nigdy nic nie zrobi. Nawet jak będziemy tu strzelać, się pojawi, że, jest szuka, że nas szukają, ale nic tam nie zrobią. Pomimo, że to łatwo można wjechać, nawet stąd wyjechać później, bo tam są takie te specjalne rzeczy, no to wiecie. Radio dawać, bo my tu będziemy musieli czekać. W ogóle oni później wezmą takie sobie czerwone auto. Powinni tym podjechać, ale no. Ale mają maski.
At least Merryweather ain't on us too.
Mają maskę dziwną. Żeby pewnie, żeby oddychali. Jaki ryjec. Czyli tak patrzycie. Welsh fajny jest. On jest słaby dosyć, ale no.
Trevor Blanco.
On trochę wy, wy, u, trochę jest niby słaby, ale nawet dobry. Polecam Welsha brać. Welsh dobrze się sprawuje. U F I B U Wielki Fuch, bo tam on tylko może iść.
I ain't doing time for traffic.
Nie bierzcie nigdy Norma do jubilera. Najlepiej sobie odkryjcie Pakiego, które nagram dla was odcinki. Jak go odblokować. Italianę, czyli ta nowa taka, która była w dwóch napadach tych.
I'll check on the gold. Lester, come in.
Potem wam dla was nagram. Italiana jest bardziej pożyteczna niż Paki, bo Paki ma też dwanaście procent i jest bardzo podobna do kuchty.
T, I think we're in the clear. You doing all right?
Looks like Merryweather.
Prawie się niczym nie różni, chyba że bronią. Wybór broni, no to tam możliwe. A to nie wygląda, bo prosto z wielkiego tego, tego, z banku, no to od razu idziemy na trap. Ty, krótki ten napad. Zaraz my go skończymy. A patrzę na, kurde, na czas. dwadzieścia minut prawie. Kurde, co jest? Dobra, ciśnij. Lester.
Choppers on the horizon. Keep it still. I'm going for it.
Lesterowski. Tylko nie strzel w Talianę. Bo Ediego może on rozstrzelić, a Eddie jest najlepszy z ich wszystkich.
All right, all right. Let him go.
Bo Eddie w ogóle w, praktycznie w, w każdych grach to jest kurde. Imię Eddie to jest kurde takie popularne u kierowców. Kurde.
I'm going through the windmill field. Steady, steady. I
Wow! Dobra. Dostał. Uważajcie na wiatraki, ludzie, jak będziecie w to grali. To trzeba uważać na wiatraki. No sorry, Lester, ale no... Ale no kurde wiatraki, nie? I to nie wiatraki helikoptery, tylko wiatraki, takie wiatrakowie. Bo na wiatraki gadają albo latadło i w ogóle w G T A. Dobra. No dawaj, Taliana. Dobra, ja cię chyba mogę wyprzedzić w sumie.
Coming toward my train.
A nie, bo ty chyba dostajesz speeda.
Send down the metal at all warehouses.
Ty chyba dostajesz speeda mega.
Package one is down.
Ciekawe jak on odpiął. Znaczy no gdzieś tam był przycisk. A ciekawe jak on mogę to zaczepił, jak to jest Froger. No ale dobra, to, to G T A. Wszystko to jest możliwe. Nic dodać, nic ująć, kurde. I tutaj Maut siedzi? Nie, Omega. Dobra, nieważne zresztą. Ale przyjebaliśmy. Się szyba zniszczyła.
Good time. We did it! We nailed those assholes!
This is a job. Do nie perno stąd.
W sumie bym mógł w tym odcinku zabijać Trevora, ale nie, to nie ma sensu. Bo jak mi wywali... Sorki, ale no, nie mogę. Gdy jakbym miał kamerkę, to wtedy bym mógł się postarać, ale no... Może kiedyś na innym kanale. Właśnie. Yy, w tym odcinku... W tym odcinku dam yy, wam linka do yy, zapasowego kanału. I tam będą dwie misje zapasowe, czyli będzie szybka robota, taka zapasowa i powrót do domu.
Look, man, I want to get a car.
Także no, daję wam linka dzisiaj w tym odcinku do tego kanału.
Hey, you two, come with me. I'm gonna need some help getting the metal in storage for a few days before I can sell it. Both of us? Yes, both of you. It's been a pleasure working with you. You get paid when we get the cash. Till then, I want you to keep it on the down low. No new car. No vacation.
No nothing! Come on, sugar!
No i pięknie. trzydzieści siedem. Więcej niż tam. Bo tutaj więcej kasy się zarabia po prostu. O, strzel w głowę wszystko zrobiłem. Punkt kontrolny nie, bo kurde, bo zginąłem. Jakbym nie zginął, to bym miał na sto procent. Jak ja to chyba powtórzę sobie. No ale dobra. Dobra, no to co? Komentujcie. No i znowu. Kiedy się do tego przyzwyczai ludzie? Dobra. Oceniajcie, udostępniajcie i wiecie co dalej. Także narka.